Gość Radia Płońsk.
Wrzesień to czas naborów do przeróżnych sekcji w Płońsku, no i nie tylko w Płońsku. O tych naborach, zapisach będziemy dzisiaj rozmawiali, o jednej z form naborów, no bo będziemy mówili o skautingu, a razem ze mną drużynowy pierwszej drużyny skautów Europy, Janek Bałdyga. Witam cię serdecznie.
Witam.
Powiedz mi na początku, powiedz wszystkim słuchaczom, czym jest scouting, bo może nie wszyscy o tym już słyszeli. Z czym to się je w ogóle?
Myślę, że najlepszym sposobem, żeby opisać scouting, będzie po prostu posłużenie się cytatem. Jest to cytat z Roberta Baden-Powella, czyli twórcy scoutingu. Powiedział on, że scouting jest grą dla młodych ludzi, pod przewodnictwem młodych ludzi, w której starsi bracia stwarzają młodszym zdrowe otoczenie i zachęcają do zdrowych zajęć, ułatwiających wyrobienie w sobie cnót obywatelskich. Czyli po prostu celem wychowania skautowego jest podniesienie poziomu przyszłych obywateli, szczególnie pod względem charakteru i zdrowia, zastąpienie samolubstwa służbą dla bliźnich, usprawnienie chłopców pod względem moralnym, fizycznym, żeby po prostu umieli pełnić służbę.
Można powiedzieć, że to są harcerze, czy to jest zupełnie co innego?
Harcerstwo no to jest takie polskie określenie, scouting. My nazywamy się skautami, bo można powiedzieć, nasze źródło bierzemy prosto od Baden-Powella, od jego metodyki, od jego książek, od jego zaleceń i dlatego nazywamy się skautami. Dodatkowo jesteśmy skautami Europy, bo u nas poza tym celem harcerskim jest jeszcze zawarty cel integracji europejskiej. Ta federacja, do której Stowarzyszenie Harcerstwa Katolickiego Zawisza, bo tak się fachowo nazywamy, należy, Federacja Skautingu Europejskiego, poszczególne jej, można powiedzieć, sekcje stowarzyszenia są w różnych krajach. Najwięcej jest nas we Francji, potem we Włoszech i Polska jest trzecim krajem pod względem liczebności. Także mamy również obozy międzynarodowe. W 2014 roku odbył się wielki obóz skautów z całej Europy we Francji, na którym nasza drużyna również była.
Czego uczy scouting? No i w ogóle co robicie na zajęciach, spotkaniach, obozach?
Przede wszystkim scouting to jest świetna zabawa. Myślę, że każdy młody człowiek, nie tylko młody człowiek, zrozumie, że nudnymi wykładami nikogo niczego nie nauczymy, szczególnie młodych ludzi. Dlatego my nasze wychowanie, naszą metodykę wprowadzamy poprzez po prostu ciekawe zajęcia. To znaczy dla każdej poszczególnej grupy wiekowej dobrane są takie zajęcia, takie aktywności, które po prostu sprawiają, że chłopak czuje się dobrze. W Płońsku istnieje gromada wilczków prowadzona przez już dorosłych, dojrzałych ludzi, którzy zajmują się tymi dzieciakami i potrafią Wychować je i do posłuszeństwa, a jednocześnie do mądrej zabawy. Na zbiórkach wilczków chłopaki uczą się takich podstawowych rzeczy jak szyfry, poznawanie przyrody, też budowanie odpowiednich relacji między sobą. Natomiast jeśli chodzi o drużynę harcerzy, ja jako drużynowy nie ingeruję aż tak bardzo w to, co chłopaki robią. Ja jestem takim dobrym duchem, który pilnuje zastępowych, czyli harcerzy, takich typowych harcerzy kilkunastoletnich, którzy prowadzą zbiórki dla swoich zastępów. Typowe aktywności u nas w scoutingu odbywają się w zastępach, to znaczy w małych grupkach od 5 do 8 osób, do 8 chłopaków. W tych grupach chłopaki spotykają się na łonie natury i tam robią naprawdę fajne rzeczy. Uczą się praktycznych umiejętności, typu rozpalanie ogniska, gotowanie na ogniu, budowanie stołu, na którym później to zjedzą to, co sobie ugotują. Tak samo na obozach chłopaki wszystko, co chcą zjeść, muszą sobie sami ugotować wcześniej na ognisku i śpią na platformach, które budują wcześniej na drzewach.
Upolować też? Czy to już jest tak za daleko i już idziemy?
No, pod tym względem wspomaga nas Biedronka <laughs> i samochód dostawczy. <laughs> No, ale no cóż, jakby chcieli coś tam sobie polatać na zbiórkach z łukiem, no to wiadomo, nie ma przeciwwskazań.
Nie ma przeciwwskazań. Powiedz mi tak z doświadczenia twojego, bo trochę już pewnie w tym scoutingu jesteś, czego ciebie nauczył scouting? Jakich cech, charakteru, jakich umiejętności?
W scoutingu jestem od 10 roku życia. Ciężko jest mi teraz sobie wyobrazić moje życie bez scoutingu. Myślę, że przede wszystkim opanowania w niektórych sytuacjach. Scouting to jest różne aktywności, które wchodzą w skład naszego harcerstwa, po prostu nie należą do typowych w normalnym życiu. Trzeba umieć sobie z tym poradzić. Też umiejętność porozumiewania się, bo byłem przez pewien czas zastępowym, który musiał organizować pracę zastępu. To bardzo dużo uczy, bo scouting sam w sobie powierza chłopakom bardzo dużą odpowiedzialność. Tak jak już powiedziałem, ja nad nimi nie ślęczę. Oni pracują sami, więc jeżeli chcą osiągać efekty, sami muszą zacząć pracować. I czują, że ten zastęp, czują, że ta drużyna należy do nich. I jeżeli oni będą pracować, to ta drużyna będzie mocna i ten zastęp będzie mocny. Dlatego to tak bardzo rozwija, bo jak dajemy odpowiedzialność, to dajemy możliwość do rozwoju.
Dla kogo jest scouting? Dla jakich osób, w jakim wieku? Od kiedy można zacząć? No i kiedy jest ten górna granica?
Tak naprawdę, znaczy zacząć można już od 8 roku życia, będąc w gromadzie wilczków, która u nas w Płońsku funkcjonuje, do 12 roku życia. Wtedy następuje przejście z wilczków do harcerzy. Harcerze to są chłopcy, czy też dziewczęta, bo mamy też nurt żeński, w wieku od 12 do 17 lat. Powyżej 17 roku życia to już są wędrownicy, czyli starsi harcerze, którzy zwykle pełnią jakieś służby, typu będąc szefami, pracując w stowarzyszeniu, czy podejmując jakieś inne służby.
Górnej granicy nie ma. Sam znam brodatych, siwych, starszych panów, którzy pracują w skautingu i bardzo się dobrze w tym czują i bardzo nam pomagają.
Których serdecznie oczywiście pozdrawiamy. Powiedz nam jeszcze tylko na koniec, w jaki sposób się zapisać do skautingu. Gdzie się spotykacie, kiedy i o której godzinie.
Jeśli chodzi o zbiórki, nie są one, można powiedzieć, w bardzo regularny sposób organizowane, bo czasami są one wcześniej, czasami później. Zależy to od tego, co i gdzie chłopaki robią. Chcąc się z nami skontaktować, najłatwiej będzie po prostu wejść na Facebooka, znaleźć stronę Skauci Europy w Płońsku. Tam staramy się wrzucać jakieś informacje dotyczące naszych zbiórek, co robimy, co się dzieje i przede wszystkim tam jest kontakt do nas mailowy, chyba też telefoniczny.
I ten kontakt znajdziecie też pod facebookowym postem dotyczącym dzisiejszej audycji. A za uwagę w dzisiejszej audycji gość Radio Płońsk dziękuję Janek Bałdyga, drużynowy pierwszej drużyny płońskiej Skautów Europy i Janusz Popłonkowski.
Drużyny Płońskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.